Dodanie naszej składni, która włączy kolorowanie w przypadku naszych logów, jeżeli chodzi o naszego Jenkinsa, jest dosyć proste. Musimy się odnieść do dwóch naszych, w tym przypadku zmiennych, jeżeli chodzi o deklarację w naszym pipeline, które włącza odpowiednie kodowanie i naszą dodatkowy timestamp. Jeżeli chodzi o nasze kolorowanie, odpowiada za to w tym przypadku instrukcja, której brzmienie jest ANSI in color. Oczywiście musimy objąć to w klamrze, naszą konfigurację, i zróbmy też odpowiednie cięcia, tak żeby to wszystko dobrze wyglądało. Możemy jeszcze dodać nasz timestamp, jeżeli jest potrzebny, a więc będzie to wyglądało następująco. Dajemy informację o naszym timestamp, też musimy otworzyć naszą klamrę i zamknąć odpowiednio naszą klamrę. I też dla czytelności możemy zrobić odpowiednie wcięcie. Oczywiście tą samą operację musimy powtórzyć w naszych kolejnych blokach, czyli możemy sobie już nasz początek skopiować, a więc będzie to ANSI color z wartością xterm, nasz timestamp, zrobimy odpowiednie wcięcia, no i pamiętajmy o naszych klamrach zamykających, tak żeby całość składni była zachowana. I podobnie w naszym ostatnim kroku dodamy informację, zamkniemy klamry i nasze kolorowanie składni oraz dodatkowo timestamp zostanie ustawione dla tych wszystkich operacji. Możemy sobie zapisać naszego Jenkinsa, komitujemy sobie nasz commit, synchronizujemy zmiany, przechodzimy do naszego Jenkinsa i możemy zweryfikować dodatkowo to raz jeszcze, uruchamiając w tym przypadku naszego joba. I teraz o identyfikatorze 6 będziemy mogli sobie porównać naszą konfigurację w logach, jak w tym przypadku wygląda właśnie z włączonym naszym kolorowaniem składni oraz dodatkowym timeoutem. Jak możemy sobie zobaczyć, tu naszego timeouta dodatkowego nie ma w naszych logach. Zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało dla naszego pierwszego polecenia, w którym jest to ustawione, czyli dla naszego Terraform init. Niech zostanie tylko wykonane. Możemy sobie podejrzeć nasze logi. I jak widać, teraz kolorowanie składni zostało włączone wraz z naszym timeoutem, więc możemy sobie zobaczyć, o której dokładnie według naszego czasu serwera Jenkinsowego zostało uruchomione to nasze polecenie. Jeżeli chodzi o tą lekcję, to to wszystko. Zapraszam Cię do kolejnego materiału.